Siemka. Będziemy mieli montaż drzwi. Już jutro to nastąpi. Dzień wcześniej nagrywam, żebyście zobaczyli, jak przygotowaliśmy tutaj pod drzwi. Płytkę docelowo już mamy tutaj obsadzoną. Musicie ją mieć, żeby ościeżnica była. Miała na czym stanąć po prostu, więc dobrze jest położyć sobie tutaj płytki w drzwiach, tak jak sobie tutaj, żeby się oparło. Widzicie, to tylko tutaj są dwie zamontowane aktualnie. Zamontujemy drzwi, będziemy sobie później działać dalej. No tak to wygląda, nieobrobione jak na razie. Tak sobie, tak widzicie. Następnie dalej będziemy nagrywać, jak już tutaj panowie będą z drzwiami. W końcu doczekamy się drzwi między naszym garażem a wiatrołapem. Tak więc wszystko fajnie. Tak więc dalej będziemy jutro nagrywać. Dzisiaj jesteśmy już po montażu drzwi. Zaraz też wrzucę tam takie krótkie zdjęcia, jak wyglądały elementy też, jak tutaj była obsadzona futryna bez tego tutaj kątownika, jak to tutaj wygląda od tej strony oraz jak to jest skręcane. Skręcane jest na takie jakby łapki, czy ja nie wiem, jak to nawet nazwać, plus śruby, które były tutaj, łączyły te dwa elementy tutaj po skosie, łączyły je i takie łapki dodatkowo i to w sumie tyle. Następnie obsadzone, zapianowane. Nie było jakiegoś problemu, widziałem, więc w miarę im to poszło. Przejdziemy sobie z drugiej strony. Teraz zobaczycie, jak wyglądają te drzwi. Drzwi są bezprzylgowe. To są drzwi z DRE i tak się prezentują. Ile takie drzwi kosztowały, zaraz też zobaczycie, jaki był ich koszt. Tak więc pokażę Wam na papierze, ile to wyglądało. No tak. A teraz przechodząc, ile to kosztowało. Zobaczcie tutaj teraz na całości. Wartość 1360 razem z montażem. Teraz pytanie, czy się opłaca brać montaż, czy się nie opłaca. No w naszym przypadku za montaż to była kwota 200 zł netto. Tak więc jeżeli byśmy sobie odjęli tą kwotę 1200 od tej tutaj 1259, no to mamy tam 1000 z groszem razy 23%, to jest plus 230 zł. No to widzicie, że w granicach 1300 zł wychodziłoby nasze drzwi przy kupieniu je na 23%, 1360 wychodzą z montażem. Teraz czy warto, czy nie warto? No To już chyba kwestia zależna od każdego. Panowie byli, zajęło im to <clears throat> półtorej godziny zamontowanie tych drzwi. No i są gośćmi, którzy to robią, tak więc pewnie komuś, kto robi to pierwszy raz, byłoby to na pewno zdecydowanie dłużej. No aczkolwiek 60 zł, tyle można powiedzieć, że kosztuje dodatkowo zamontowanie naszych drzwi przy stawce 23 a 8%. Podsumowując, no wyszło to chyba fajnie. 60 zł w sumie wyszło, można powiedzieć, montaż tych drzwi, więc akceptowalna cena. Jedyne, na co zwróćcie uwagę, co tutaj wyszło. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest tutaj szczelina pomiędzy futryną a ścianą. Czym to jest spowodowane? Ano tym, że tynk nie jest w pionie, ucieka nam tutaj ściana czy tynk, no nie, teraz już trudno powiedzieć. No ustawione jest aktualnie, ościeżnica jest w pionie, tak więc no nie będziemy dostosowywać jej do ściany, żeby nam drzwi nie leciały. Tak więc tak to zostanie, zakryjemy to pewnie akrylem i troszeczkę się to nam uniewidoczni. Nie jest to może jakoś super widoczne, ale kiedy się stanie tutaj z boku, no to troszeczkę już jednak, nie wiem, czy to widać tutaj będzie na nagraniu, ale jednak tak dla oka ludzkiego jest to widoczne. Tak wyglądają te drzwi, tak się prezentują, jak ktoś by był zainteresowany, tak one wyglądają. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.